Witam wszystkich na moim kanale. Minęło już trochę czasu od pojawienia się sprawozdania z działalności Świadków Jehowy w ubiegłym roku. Na co wskazują ich osiągnięcia? Dokąd zmierzają i czy mogą spodziewać się świetlanej przyszłości? O tym będzie ten podcast. Oczywiście będzie zawierał moje subiektywne odczucia, więc proszę o luźne podejście do tematu. Po prostu popatrzyłem w tabelę, pododawałem to i tamto, inne uśredniłem. Prowadzę kanał YouTube już ponad rok, przez co obserwuję religię Świadków Jehowy dużo wnikliwiej niż wtedy, kiedy byłem jednym z nich. Zebrało mi się parę wniosków, którymi chciałbym się podzielić. Znacie mnie i oczywiście będzie to bardziej tyrada niż pochwała Świadków Jehowy. Bo też tak bardzo jakbym chciał, to chwalić ich nie ma za co. Przy okazji poruszę też temat komentarzy. To może być taki podcast miszmasz. Zapraszam. Niedawno pojawiło się sprawozdanie z działalności Świadków Jehowy w roku służbowym dwa tysiące dwudziestym piątym. Rok służbowy nie obejmuje całego kalendarzowego. dwa tysiące dwudziesty piąty rozpoczął się pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego i zakończył trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. I jak to się mówi, liczby nie kłamią, ale można kłamać za pomocą liczb. I to Świadkowie Jehowy robią świetnie. Zmienili całą podstawę liczenia. Utrzymują, że wciąż liczą tylko aktywnych Świadków Jehowy, czyli tych, co głoszą dobrą nowinę. Z tym, że Świadkowie Jehowy prawie przestali głosić. Teraz stoją przy stojakach. I bynajmniej nie po to, by dyskutować i bronić swojej wiary. O nie. Stoją tylko jako ochroniarze wózków z literaturą. A ponieważ pies z kulawą nogą do nich nie podchodzi, to i roboty za dużo nie mają. A jak już ktoś podejdzie, a nie daj Boże miałby jakieś niewygodne pytania, to albo wyślą go na swoją stronę J W kropka org, albo uciekną. Ale liczby, te muszą być budujące. Co zrobili, by to osiągnąć? Zmienili najważniejsze kryterium oceny aktywności pojedynczego Świadka Jehowy. Kiedyś na pytanie o ilość służby w danym miesiącu człowiek musiał podawać ilość godzin spędzonych w służbie. I taki przykładny głosiciel spędza w służbie około dziesięć godzin. Dzisiaj na pytanie o ilość godzin głosiciel odpowiada tak. Bo aby podtrzymać tabelki na plusie, wystarczy na koniec każdego miesiąca potwierdzić, że się głosiło. Wystarczy do kogoś raz otworzyć usta.
I tak oto można było podreperować średnią. Nagle nieaktywni stali się na nowo aktywni, a co za tym idzie, zaczęli być na nowo doliczani do ilości Świadków Jehowy. Teraz to są czasy. Kiedyś nie było tak lekko. Nie było cię widać na zbiórkach, to i wyników mieć nie mogłeś. No a że sumienie każdy ma jakie ma, to niektórzy zgłaszali nieaktywność. I mieli później suszone głowy i wizyty starszych mające na celu reaktywację takiego śpiocha duchowego. A teraz? Głosiłeś, Zenku? Głosiłem. Czek. Miesiąc z głowy. No ale wróćmy do sprawozdania rocznego. Podsumowanie jest optymistyczne. Wzrost liczebności Świadków Jehowy na świecie o dwa i pół procent. Ilość ochrzczonych trzysta cztery i pół tysiąca. Zadałem sobie trud przeliczenia przypadania chrztów na kontynenty. I tak, Europa leży. Niecałe siedem procent wszystkich chrztów na całym świecie odbyło się w Europie. Afryka? Zwycięstwo. Ponad czterdzieści pięć procent wszystkich chrztów. Powtarzam to do znudzenia, ale powtórzę ponownie. Świadkowie Jehowy mają wzrosty tylko w biednych, chrześcijańskich krajach. Recepta na sukces jest bowiem prosta. Słaby dostęp do informacji plus bieda codziennego życia plus chrześcijańskie korzenie. A potem przechwałki na J W org, jaki to wzrost notują. A oni na gotowe weszli i chrześcijan do Chrystusa na nowo przyprowadzają. Tyle, że nie przez kuchnię, a przez werandę. Weźmy taki przykład z Afryki. Dwa podobnie brzmiące i sąsiadujące ze sobą kraje. Niger i Nigeria. Pierwszy to kraj muzułmański, drugi chrześcijańsko-muzułmański z chrześcijańską większością. Nigeria ma dziesięciokrotnie więcej mieszkańców, ale nawet po przemnożeniu razy dziesięć wynik jest miażdżący. Uwaga! Niger, ilość ochrzczonych dziesięć osób przez cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Podobne, niewiele znaczące wzrosty można spotkać we wszystkich krajach, w których chrześcijaństwo nie jest religią dominującą. A teraz Nigeria. Ilość ochrzczonych dwadzieścia siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt trzy. To rekord światowy. A propos Nigerii. Ostatnio daje się zauważyć taki trend wśród świadków Jehowy. Używają mediów społecznościowych, aby pokazać wesołe życie, jakie prowadzą. Młodzi ludzie produkują krótkie filmy na TikToku w stylu takim bardziej gangsterskim niż chrześcijańskim. Taki lans. Może celem zaimponowania płci przeciwnej. Ale młodość ma swoje prawa, więc nie będę się wypowiadał. Co interesujące, to fakt, że pokazują oni, jak religia Świadków Jehowy różni się w odbiorze w afrykańskich krajach. To, co w Polsce byłoby nie do przyjęcia, tam doskonale się sprawdza. Zobaczcie ten krótki film. Film pochodzi z innej platformy, więc musiałem go wypikselować. Ale jak ktoś ma TikToka, to znajdzie takich setki.
Wesołość i tańce w rytm pieśni Świadków Jehowy. Bardziej gospel niż znana mi od dziecka religia. Co chciałbym podkreślić, pokazując ten film? Nie chcę drwić z Nigeryjczyków. Taka ich kultura. Ale powiedzcie mi, czy ci ludzie wyglądają wam na takich, którzy na serio podchodzą do wiary? Czy czytają Biblię, zastanawiając się nad znaczeniami słów? Czy sprawdzają fakty w internecie? Albo interesuje ich historia organizacji? Ja szczerze wątpię. To takie bardziej alleluja i do przodu. I znowu nie oceniam ich podejścia do wiary. Pokazuję raczej, dlaczego Świadkowie Jehowy święcą takie sukcesy w Nigerii i podobnych do niej krajach. A jeśli jakiś świadkowski apologeta chciałby uruchomić się w komentarzach pod moim podcastem i bronić tezy, że wzrost to ewidentny przejaw błogosławieństwa Bożego, to od razu utnę takie spekulacje. Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich, czyli popularnie Mormoni, to w Nigerii najszybciej rozwijająca się i największa wspólnota mormońska w Afryce, licząca pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy członków. Przypomnę, Świadków Jehowy jest sto siedemdziesiąt tysięcy. Liczba Mormonów z niespełna dwa tysiące trzysta w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku wzrosła do ponad dwustu pięćdziesięciu tysięcy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Im to dopiero Bóg błogosławi, co nie? Świadku Jehowy? Różnica pomiędzy Mormonami a Świadkami Jehowy jest taka, że ci pierwsi bardzo angażują się w wolontariat i lokalne programy edukacyjne. Mają też programy pomocowe w przypadku kataklizmów. Najważniejszy z nich nazywa się Helping Hands. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Mormoni wydali w tym programie prawie półtora miliarda dolarów na pomoc humanitarną. Półtora miliarda. A Świadkowie Jehowy? Dane z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mówią o dziesięciu milionach dolarów. dziesięć milionów przy półtora miliarda u Mormonów. To uwaga, sto pięćdziesiąt razy mniej. To naprawdę miażdżąca różnica, tym bardziej jeśli sobie uświadomimy, że to, co Mormoni wydali w jednym roku, Świadkowie Jehowy wydadzą w ciągu najbliższych stu pięćdziesięciu lat.
Która religia z tych dwóch wydaje się bardziej opiekuńcza? Nie dziwię się, że więcej jest w Nigerii mormonów niż świadków Jehowy. Aha, i żeby nie było, że twierdzę, że mormoni robią inną robotę niż świadkowie Jehowy. Mormoni działają głównie na południu kraju, bo właśnie na południu dominuje chrześcijaństwo, a islam na północy. Więc też korzystają z otwartych drzwi i na potęgę robią konwertytów z chrześcijańskich Nigeryjczyków. A to, że Nigeria jest krajem w większości chrześcijańskim, to nie zasługa mormonów czy świadków Jehowy, a znienawidzonego Kościoła katolickiego. Okej, zostawmy Afrykę, wróćmy do kraju. W Polsce niezmiennie spadki. Ostatnie sprawozdanie ujawnia jednoprocentowy spadek. Tego nie da się ukryć pudrowaniem wyników w tabelach. Nie dała nic zmiana sposobu zaliczania osób do aktywnych świadków Jehowy. Z roku na rok polskich świadków jest coraz mniej. Był chwilowy wzrost i to o dwa procent. Zgadnijcie, w którym roku. Podpowiem, że Ukraina zanotowała wtedy czternastoprocentowy spadek, a w Polsce nastąpił cudowny dwuprocentowy wzrost. Wszystko jasne. I niby z wykresów wynika, że w roku służbowym dwa tysiące dwudziestym piątym było tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć chrztów. Ale to oznacza, że prawie dwa razy więcej umarło i zostało wykluczonych lub odeszło. Dane dotyczące kongresów w ilości chrztów na tle ilości obecnych, które podsyłają mi znajomi Pimo, są bezlitosne. Osób ochrzczonych jest naprawdę niewiele. Przypomnę dane archiwalne. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym na Stadionie Śląskim w Chorzowie podczas jednego kongresu ochrzczono dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt trzy osoby. A w roku służbowym dwa tysiące dwudziestym piątym w całej Polsce, jak już wspomniałem, raptem tysiąc dwieście siedemdziesiąt dziewięć osób. Teraz w większości chrzczone są dzieci świadków Jehowy, a nie ludzie, którzy świadomie przystępują do tej religii. Nic dziwnego. W Polsce dostęp do informacji jest powszechny i niestety, tak jak nikt nie słucha propagandy Kim Jong-una, tak nikt nie słucha propagandy świadków Jehowy. Bo świadectwa osób, które uciekły z Korei Północnej, są bardziej wiarygodne. Tak samo świadectwa osób, które opuściły szeregi świadków Jehowy. Ostracyzm, którego tak skrupulatnie przestrzegają, dalej niezmiennie rozbija rodziny i demonizuje, tak to właściwy wyraz, demonizuje osoby, które przestały być świadkami Jehowy. I dalej osobiście uważam, że albo nastąpi słynne nowe światło w tej sprawie, albo będzie to gwóźdź do ich trumny. Nikt świadomie nie wstąpi do religii, która mówi mu, że będzie musiał odrzucić swoje rodzone dzieci lub rodziców, jeśli ci przestaną być wyznawcami ciała kierowniczego.
Polska to bardzo dobry przykład w tym temacie. Internet robi swoje. I nawet jeśli nie wszyscy, to wystarczająco dużo osób jest świadoma kontroli i może w porę ostrzec każdego znajomego, który nieświadomie zacznie studium ze Świadkami Jehowy. Z zadowoleniem osobiście stwierdzam na tym polu małe sukcesy. A wracając do spadków, to te obserwuje się już od dwa tysiące czwartego roku. W tamtym czasie odnotowano najwyższą liczbę głosicieli i wynosiła ona przeszło sto dwadzieścia osiem i pół tysiąca. Od tamtej pory nastąpiła najpierw stagnacja, a później spadki. I dziś według danych ze strony J W kropka org w Polsce jest sto trzynaście i pół tysiąca świadków. A więc przez dwadzieścia jeden lat szeregi zmalały o piętnaście tysięcy osób. A trzeba przypomnieć, że oczekiwania były inne. W naszej służbie Królestwa, wewnętrznym miesięczniku Świadków Jehowy, w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na stronie siódmej można było przeczytać odezwę do głosicieli w Polsce. Wezwanie dotyczyło osiągnięcia nowej najwyższej stu trzydziestu tysięcy głosicieli. Niestety nigdy nie udało się osiągnąć tego celu. Dlaczego o tym mówię? Bo we wspomnianym artykule podano niecodzienne dane. Ujawniono, ilu w zborach jest ochrzczonych, a ilu aktywnych głosicieli. Tych pierwszych było sto trzydzieści i pół tysiąca, a tych drugich sto dwadzieścia pięć tysięcy. Oznacza to, że w tamtym czasie było pięć i pół tysiąca nieaktywnych, niegłoszących, a ochrzczonych świadków Jehowy. To nieco ponad cztery procent całości. Wystarczyło więc namówić tę grupę do pójścia do służby na jedną godzinę w miesiącu, aby uznać ich za głosiciela i tym sposobem osiągnąć rekord stu trzydziestu tysięcy aktywnych członków. Tak jak już mówiłem, nie udało się tego osiągnąć. Ale wracając do naszych czasów. W poprzednim dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w Polsce również był jednoprocentowy spadek. Ktoś powie, że jeden procent to niewiele. Możliwe. Ale wyobraźcie sobie zgromadzenie obwodowe w liczbie dziewięćset siedem osób. Taki standard. A w następnym roku całe takie zgromadzenie znika. Bo tyle właśnie wyniósł w Polsce ten jeden procent. To mniej więcej dziewięć zborów. A to oznaczać może, że dziewięć sal królestwa trafi pod młotek i dołączą do bogatej oferty nadarzyńskich nieruchomości na Otodom. A jeśli słuchasz mojego podcastu jako osoba niedawno wykluczona, to może czujesz osamotnienie. Ale wyobraź sobie, że to samo czuje dziewięćset innych osób. W takiej grupie na pewno nie czułbyś się samotnie. Więc głowa do góry, w Polsce ta religia upada. A jeśli chcesz pomóc w jej szybszej dekonstrukcji, to dołącz do nas na proteście, który odbędzie się w dniach czwartego i piątego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Warszawie. Szczegóły w opisie tego podcastu.
Chciałbym jeszcze poruszyć sprawę komentarzy pod moimi podcastami. Nie boję się krytyki. Każdy, kto chce, może dowolnie oceniać treści, które zamieszczam. Ale nie będę tolerował atakowania mnie. Zwłaszcza komentarzy tak niskich lotów jak jesteś kłamcą, dobrze, że cię z domu wywalają i tym podobne. W przypadku takich oznak miłości do mojej osoby będę stosował metodę wykluczenia ze społeczności jak u Świadków Jehowy. Nie, że się tym przejmuję, bo naprawdę spływa to po mnie, ale ludzie posuwali się wręcz do spamowania każdego nowego podcastu. Świadku Jehowy, ja wiem, że mnie nienawidzisz. Jestem odstępcą, który, jak usłyszałem z ust moich najbliższych, pluje na organizację. Rozumiem twoje rozgoryczenie. Działamy na przeciwległych biegunach i mamy zgoła odmienne cele. I wiem, że na ulicy byś do mnie nie podszedł, ale jeśli twoja anonimowość w internecie wzbudza w tobie tyle chęci do gryzienia mi, to uczyń to proszę merytorycznie. Więc jeśli piszesz, że kłamię, to napisz pod podcastem, w którym miejscu minąłem się z prawdą. Oznacz tak zwaną sygnaturę czasową. Czyli na przykład druga minuta, dwudziesta siódma sekunda mówisz to i to, a to jest kłamstwo. Wtedy z chęcią odniosę się do zarzutu. Tym bardziej, że zależy mi, aby podcasty były dobrze sprawdzone i zgodne z faktami. Ale jestem tylko człowiekiem i zdarzają mi się nieścisłości. Więc jeśli napiszesz ogólnie ty kłamco, no to wybacz, ale nie mam czasu ani chęci udowadniania, że nie jestem wielbłądem. Ciekawą rzecz też zauważyłem w komentarzach tych w miarę grzecznych apologetów świadkowskich. Nagrałem już sporo podcastów, a na palcach jednej ręki mógłbym wyliczyć te komentarze, które zahaczały o treści z podcastu. Oprócz ataku ad personam, ulubioną metodą komentujących jest stawianie chochoła, czyli zastąpieniu moich argumentów ich własnymi argumentami. A potem rozprawiają się z tymi rzekomo moimi argumentami, z którymi kompletnie się nie identyfikuję. Śmiesznie to wychodzi, kiedy ktoś robi ze mnie niewierzącego, trynitariana albo wciska mi jakąś doktrynę, której nawet nie brałem pod uwagę. Albo stawia zupełnie inny problem, który nijak ma się do podjętego przeze mnie tematu, ale bardziej pasuje rozjuszonemu świadkowi. I ten walczy z tym chochołem, którego sam ustawił, i cepy wali, a na końcu jeszcze triumfuje, że dał Regiemu popalić. Cieszyć może to, że jeśli się chociaż dowartościował, to dobre i to. Inna grupa komentujących to domorośli psychologowie. Oni wiedzą, na jakie choroby psychiczne cierpię, co mną steruje, jakie mam ukryte cele, a nawet jak skończę. No taki prorok-psycholog, proszę ja ciebie. Tacy muszą mi wybaczyć, ale szkoda mi czasu na podejmowanie takich wątków.
I na koniec jeszcze o tym, co się właśnie dzieje. Dziś, piątego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, mój starszy synek skończył trzy lata. Ale nie, to nie jest wiadomość dnia. Dziś wystartował najbardziej spektakularny proces przeciwko Świadkom Jehowy. Ma miejsce w Norwegii, będzie trwał tylko trzy dni i może odmienić losy byłych Świadków Jehowy. A jeśli nawet nie odmieni, to ustanowi precedens tak potrzebny i wyczekiwany. W przypadku przegranej świadków sprawa wyląduje najprawdopodobniej w Strasburgu w Europejskim Trybunale Praw Człowieka. Niech i tak będzie. Ważne, żeby sprawa stała się głośna, żeby coraz więcej ludzi zrozumiało, jak bezwzględną i łamiącą prawa człowieka jest religia Świadków Jehowy i jej wymóg przymusowego ostracyzmu w stosunku do osób, które nie chcą dalej pozostawać członkami tej religii. Nie chcę wiązać z tą sprawą nadmiernych nadziei, ale my, eksowie i Pimo, czyli osoby uwięzione, ukrywające się, potrzebujemy pierwszego pozytywnego wyroku. Potrzebujemy precedensu jak kania dżdżu. No cóż, nic więcej poza czekaniem zrobić nie możemy, więc zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Ale jedno jest niezmiennie pewne. Ta religia musi upaść.